Cześć dziewczyny, właśnie wróciłam z Hebe i bardzo chciałam szybko nagrać Wam filmik, dlatego że w Hebe są teraz ogromne promocje. I może nie kupiłam bardzo dużo rzeczy, ale kupiłam bardzo fajne rzeczy i w bardzo fajnych cenach, dlatego że większość kosmetyków kolorowych kosztuje teraz nawet połowę tego, co kosztują normalnie, a w Hebe są bardzo fajne firmy kosmetyczne, zwłaszcza dla osób, które tak jak ja używają kosmetyków wegańskich. Będę Wam pisać ceny regularne i ceny, które są teraz po promocji. I zacznę od pierwszej rzeczy, po którą tak naprawdę poszłam do Hebe i jest to puder pod oczy z Hean. Rozjaśniający, ultra lekki puder pod oczy. Oglądałam bardzo dużo filmów na jego temat i były tam same pochwały. Podobno naprawdę wygląda niesamowicie i skóra pod oczami wygląda przepięknie. Jest to też zamiennik droższego pudru Laura Mercier. A w niektórych filmikach dziewczyny mówiły nawet, że jest on lepszy od tamtego pudru. Jestem bardzo ciekawa i bardzo się cieszę, że udało mi się go zdobyć, bo bałam się, że go już nie będzie. Ale o dziwo półki w Hebe nadal są pełne. Kolejna rzecz to konturówka z Pierre Rene. Bardzo chciałam kupić swoją ulubioną konturówkę, czyli Essence Soft Contouring, ale u mnie w Hebe jej nie było. Jeśli może traficie na nią w swoich sklepach, to bardzo polecam, dlatego że jest naprawdę bardzo dobra i jest bardzo tania nawet bez promocji, a teraz z promocją to już w ogóle będzie za grosze. Ta konturówka nazywa się Lip Matic i mam odcień 03. Było bardzo dużo ładnych odcieni, ale stwierdziłam, że najpierw kupię jeden i zobaczę, jak się będzie sprawdzała. A ten odcień najbardziej mi się spodobał i może przemaluję teraz usta, pomaluję je tą konturówką i zobaczycie, jaki odcień wybrałam. I tak wygląda ten odcień. Jak na pierwsze użycie to bardzo fajnie mi się z nią pracowało, ładnie się rozprowadza, jest bardzo mięciutka, w konsystencji podobna właśnie do tych z Essence Soft Contouring, o których Wam mówiłam. I to jest konturówka wykręcana. Jak na pierwsze użycie to wydaje mi się, że może nie być zbyt wydajna, ale nie była droga i tak jak mówiłam, mam ją w odcieniu 03. Następna rzecz to żel do brwi z Essence Make Me Brow. Słyszałam o nim bardzo dużo pozytywnych opinii, a szczerze mówiąc to jeszcze nigdy nie używałam żelu do brwi. Nie sądzę, żeby to był potrzebny mi kosmetyk i nadal tak myślę, ale może zmienię zdanie po jego użyciu. Mam go w odcieniu 02, dlatego że z tego co pamiętam to tylko dwa odcienie są wegańskie, 01 dla blondynek i 02. Mam nadzieję, że się nie pomyliłam. Nie wiem, czy nie jest za jasny, jestem bardzo ciekawa, czy będzie nadawał kolor brwiom i czy będzie mógł być używany tak na szybko, jak będę się bardzo śpieszyć, zamiast kredki albo cienia do brwi jako jedyny produkt, tak po prostu, żeby podkreślić brwi. Jeśli tak, no to będzie super, ale jeśli jest potrzebny tylko do tego, żeby ujarzmić włoski, to nie sądzę, żeby to się sprawdzało, ale na pewno przetestuję to na którymś z kolejnych filmów. Kolejny produkt to eyeliner z Catrice, nazywa się Liquid Liner.
I to był jedyny liner, który znalazłam w Hebe i który był wegański. Byłabym bardziej zadowolona, jakby miał troszkę cieńszą i bardziej elastyczną końcówkę. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że da się nim zrobić cienkie kreseczki, też będę Was informować. Kolejny kosmetyk to podkład z Pierre Rene Skin Balance i to też kolejna rzecz, którą kupiłam, dlatego że słyszałam bardzo pozytywne opinie, ale miałam ogromny problem z doborem koloru. Albo odcienie były zbyt różowe, albo bardzo jasne, albo bardzo ciemne i znalazłam tylko jeden, który był w miarę zbliżony do odcienia mojej skóry, więc zobaczymy. To jest numer 19 Cool Ivory. I miałam tak ogromny problem z doborem odcienia, mimo tego, że było ich tam naprawdę dużo, że musiałam poprosić panią, która tam pracowała, żeby mi pomogła. I tak wygląda, jest to podkład kryjący z pompką. Bardzo lubię podkłady z pompką, więc mam nadzieję, że jego konsystencja i krycie też będzie ok. Następna rzecz, którą może nie powinnam Wam pokazywać, bo są to zwykłe płatki kosmetyczne, ale bardzo zainteresowały mnie dlatego, że są to płatki z ekstraktem z aloesu. Jestem ciekawa, czy ten ekstrakt z aloesu ma coś robić i czy będę w stanie to sprawdzić. Chyba nie, ale w każdym razie myślę, że bardzo ciekawy produkt. I to są już wszystkie rzeczy, które kupiłam. Tak jak Wam mówiłam, nie jest tego bardzo dużo, ale bardzo fajne kosmetyki. Najbardziej cieszę się z tego pudru, bo wątpię, żeby mi się nie sprawdził, skoro sprawdził się każdej osobie, która go testowała. Więc jeśli macie niedaleko siebie Hebe, to koniecznie upolujcie go na tej promocji. I zastanawiałam się też nad jedną paletką cieni z Hean, bo one też były w dużych promocjach, ale szczerze mówiąc nie kupiłam żadnej tylko i wyłącznie dlatego, że nie mogłam się zdecydować, które odcienie wybrać. Może jeszcze wrócę, popatrzę jeszcze w internecie i może na którą się zdecyduję. Wyglądało naprawdę obiecująco, więc pokażę Wam teraz na zdjęciach, o których mówię. I to już wszystko na dzisiaj. Może zainspiruję Was do zakupów w tak wielkiej promocji. Jeśli tak, to dajcie znać, co kupiłyście i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!